Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Fiata Sieny Drutowanie. Dzisiaj zajmiemy się owadami. <laughs> No niestety potrafią ugryźć nam. I do tego wykorzystamy najzwyklejszą lampę U V, która rzekomo łapie komary, co jest nieprawdą. I przerobioną lampę przeze mnie, proszę, która faktycznie wabi komary i je zabija skutecznie. Dziś pokażemy, jak po prostu przerobić tą zwykłą lampę na lampę, która jest skuteczna i która też oświetla nam w ogóle gdzie siedzimy, nie? I wtedy nas nic nie ugryzie tak czy tak. Dobra, zaczynamy. Jedziemy. Chodźcie tutaj. O, jeszcze was tutaj ustawimy sobie ładnie. O, dobra. I teraz jedziemy. Z tej zwykłej, nie, lampeczki przerobimy na lampeczkę żarówkową, a reszta pozostałych części jest taka sama. Przeróbka jest bardzo prosta. Dobra, najpierw odłączmy to od prądu. O tak, dobra. To teraz, żeby się do niej dostać, nie? O, to będzie lepiej widać. Widzicie? Jak to jest? No, żeby się do niej dostać, odkręcamy śrubokręcikiem. Tak. O, jedna śrubeczka. Tylko nie pogubmy tego, nie? I druga śrubeczka. O. Jedziemy, dobra. I teraz tak, zdejmujemy górę, nie? Czyli sobie, o, tak delikatnie zsuwamy to wszystko. I teraz by trzeba było zsunąć ten plastikowy biały pierścień, który przytrzymuje żarówkę. Jest to taka żarówka, nie? Ta neonówka. Tak ona wygląda. I teraz tak, ściągamy tutaj sobie to bardzo delikatnie. A to dlatego, że tu idą przewody i jak je pozduszamy, to będzie się robiło zwarcie i tych owadów tam nie będzie łapać, nie? No. I teraz <clears throat> wymieniamy tą świetlóweczkę, nie? Tą. Z takim gwincikiem to jest chyba czternastka, o ile się nie mylę. Na taką żarówkę. To może być obojętnie jaka moc, nie? Aby miała ten sam gwincik czternaście, nie? I wkręcamy ją tutaj do środka. Czyli bierzemy sobie tak, wkręcamy ją do końca. I potem zakładamy z powrotem ten kwadracik, tak?
On jest po to, żeby właśnie trzymał te druciki, które rażą prądem no, te nasze kochane komary, nie? Komary, meszki. No. I teraz przy takim oświetleniu, jeżeli to będzie białe oświetlenie, to będzie przyciągać owady i my będziemy mieli jaśniej, gdzie siedzimy sobie, a nie przy ultrafioletowym, gdzie siedzimy, ultrafiolet jest włączony, a i tak co chwilę nas coś ugryzie, nie? Bo chodzi o to, że ten ultrafiolet nie przyciąga tak po prostu owadów wszystkich i tak dalej, tak jak przyciąga jasne białe światło, nie? Dobra, czyli górę byśmy mieli zrobioną, jest ta żarówka wymieniona, bierzemy, zakładamy kapturek. Jak znajdziemy z powrotem te śrubki, to znowu się montujemy w te same miejsce. Bierzemy śrubokręcik. Tak. No i ładnie je wkręcamy sobie, nie? Jedna śrubeczka. I teraz weźmiemy sobie, gdzie jest ta druga? Tutaj. I druga śrubeczka. Aha, drugiej to już... A nie, ja myślałem, że już zgubiłem, nie? No dobra. I sobie drugą śrubeczkę tutaj montujemy, nie? W tą całą pokrywę, nie? No, tak było po prostu. Co żeśmy zrobili? Tylko żeśmy wymienili tutaj żarówkę z tego ultra, ultrafioletu, nie? Gwint czternaście, na zwykłą żarówkę, też gwint czternaście. I taka żarówka tam wejdzie bez problemu. No bo ja ją wsadziłem, więc nie ma z tym problemu. Dobra, dokręcamy ten kapturek już do końca, nie? I teraz górę lampy mamy już po prostu, no, zrobioną, nie? Już tutaj nic nie robimy. Teraz bierzemy się za dół. <clears throat> O, za dół. A tu są, aha. Śrubki mamy tutaj od spodu, nie? Tu. Tu są dwie śrubki krzyżakowe, które też bierzemy i odkręcamy. Nie bójmy się napraw takich rzeczy, przeróbek i tak dalej, nie? No. No. Po odkręceniu bierzemy drugą śrubkę. Ciach. Dobra, myślę, że się już odkręciła, że aż takiego długiego gwintu nie ma. Dobra. To mamy odkręcone. Nie? I teraz tak, prosty myk. Ja to pokażę śrubokrętem. Do oprawki, nie? Tutaj, do tej oprawki L czternaście, dochodzą przewody z tego układu tutaj. Z tego tutaj układu elektronicznego. Robimy w ten sposób. Odcinamy przewody Te, które idą na dwieście dwadzieścia do gniazdka, odizolowujemy sobie dwa przewody, te co idą do gniazdka, i łączymy bezpośrednio, nie, tutaj no, z oprawką R czternaście. Czyli tak jakbyście w domu mieli y, kabel przyciągnięty do żarówki w lampce, nie? To jest na tej zasadzie, omijamy ten cały układ tutaj, nie? On nam jest niepotrzebny. I mamy sobie na dwieście dwadzieścia teraz, czyli lutujemy, czy tam skręcamy, jak wam tam jest, yy, yy, jak tam wam będzie dobrze. I na tej zasadzie dół izolujemy oczywiście, żeby te kable się tam nie zwarły i tak dalej. I na tej zasadzie mamy dół zrobiony. Zakładamy teraz sobie spód. No, tylko teraz trzeba trafić na te śruby. Dobra, miejmy nadzieję, że żeśmy coś tam trafili. Dobra, zakładamy ten spód. O. Dobrze, trafiliśmy. Zakręcamy to śrubokrętem, nie, sobie ładnie. O, jest tam prosta robota. A naprawdę efekt jest straszny, nie? Dobra, to mamy zakręcone. Teraz co robimy dalej z tą lampą? Żeby była skuteczna. Czyli wiadomo, ona już nam będzie świeciła y, jako biała, czyli do oświetlenia tam, gdzie siedzimy i tak dalej, ale będzie przyciągała wszystkie owady, które latają wokół was i no, uwierzcie mi, wszystko pójdzie do tej lampy. Nie na was, nie będzie was po uszach gryzło, tylko wejdzie wszystko wam do tej lampy. Ja chciałbym wam jeszcze pokazać właśnie, spójrzcie na tą lampę oryginalną, nie? Ona też cały czas działa. Widzicie tam jakieś owady? To jest około czterech dni, jak ona sobie działała. I tamta druga też równomiernie sobie działała, ta właśnie po przeróbkach. I teraz spójrzcie, co tu jest za syf. Widzicie te owady, to wszystko? Ciągnie jak cholera do tej żarówki i wszystko, kurde, się pali właśnie na tych drucikach. I teraz chodzi o to, żeby z takiej lampki, nie, która ma bardzo gęsto te żeberka i nie wszystkie owady, uwierzcie mi, tam się zmieszczą, duży komar, coś, ćma, nie zmieszczą się. Bierzemy sobie ucinaczki, najzwyklejsze ucinaczki i sobie ucinamy co drugi pałąk. Nie? Tu widzicie, są pałąki i ucinamy sobie co drugi pałąk, żeby po prostu było więcej tutaj miejsca, żeby ta ćma czy cokolwiek sobie weszło, nie? No. I wtedy to jest naprawdę skuteczne, bo to, co wymyślił producent, Że na taką, tak, neonówkę nam się wszystko złapie. Tak, wszystko ładnie, pięknie. Tylko że połowa komarów leci do nas po zapachu i nas będzie żarła ile wlezie, nie? A po prostu to światło niebieskie, no nie jest w stanie przyciągnąć wszystkiego. A uwierzcie mi, białe ciągnie wszystko, dwa jest użyteczne, bo po prostu przy nim widzicie i sobie siedzicie, nie? A nie kurde po nakrywaniu ręcznikami. Dobra. I teraz tak, po wycięciu tego wszystkiego, nie? Co drugie żeberko. I tak ta lampa się trzyma cała, bez żadnego problemu. Nic się nie dzieje. Tą lampę sobie włączacie. <clears throat> Tam, gdzie siedzicie sobie na dworze i uwierzcie mi, wszystkie owady się łapią. Ja ją włączę teraz. Pokażę wam, jak to świeci po zrobieniu. O, jak już żeśmy to sobie wszystko polutowali, teraz patrzcie, jakie to jest światło. No to, to musi przyciągnąć robale. No. I to jest naprawdę skuteczne, nie? To jest, no, bo to jest sprawdzone już, nie? To, co tutaj wam pokazywałem, te owady, to w przeciągu czterech dni mi się nałapały, nie? A na żarówce, kurde, neonówce, spójrzcie, tam jest trzysta, kurde. Tak jakby przed chwilą sprzątaczka tam sprzątałem. Dobra, myślę, że wam pomogłem. Jeżeli y, wam film się podobał, y, dajcie łapkę do góry. A jeżeli nie podobał się, no może też możecie <laughs> dać. Dobra. No to co? No to to by było na tyle, nie? Uważam, że po prostu no, uważam, że po prostu to jest fajny temat. Yy, potrzebny praktycznie dla każdego, czy tam na balkonie, czy na działce jest, nie? No, także polecam. Ciao, do następnego razu będziemy drutowali sienę. Trzymajcie się, cześć.